W Gołuchowicach żył sobie pewien mężczyzna, który był bardzo wyśmiewny. Bardzo się lubił z wszystkich śmiać, a szczególnie z umarłych. Często krzyczał: wstańcie umarli, będziecie żarli. Pewnego razu pojawił się przed nim umarły i zaprosił go, by poszedł z nim i zobaczył, jak tam u nich jest, jak oni sobie żyją. Mężczyzna był bardzo ciekawy, więc ciekawość zwyciężyła i poszedł z nim. Gdy przyszedł do tych umarłych, podarowali oni mu 3 gruszki. Mężczyzna zjadł te gruszki, bardzo mu smakowały, więc zjadł jedną, drugą, trzecią i później wrócił na ziemię do swojej wioski. Bardzo się zdziwił, gdy wrócił do wioski, a tam on nikogo nie poznaje. Wszyscy są jacyś inni, domy są inne, nikogo nie zna. Więc mówi, co tu robić? Mówi, zwrócił się po poradę do księdza proboszcza. Ksiądz zaczął studiować bardzo stare księgi i doszedł do wniosku, rozszyfrował to, że mężczyzna przebywał u tych zmarłych 300 lat i dlatego nikogo ze znajomych nie poznaje, nikogo znajomego nie spotkał, dlatego jest wszystko inne. Wszystko się przez ten czas zmieniło. Mężczyzna był w szoku, bo przecież zjadł tylko 3 gruszki.